Dziś słyszymy być może kolejny raz prolog Janowy, początek jego Ewangelii. Najbardziej jakby dla mnie takim ważnym obrazkiem czy świadomością tego jest to, że to jest pieśń, bo on jest tak zapisany w wersach, którą śpiewano, którą się modlono, w której wchodzono w jakąś przestrzeń wiary, tłumaczono sobie pewne rzeczy. Ta pieśń jest w wersetach i co jakiś kawałek są wersy tłumaczące. Co to, co było wcześniej, oznacza, jak to czytać, jak to zrozumieć, co w tym zobaczyć. I dalej kolejny raz wchodzimy w przestrzeń modlitwy, w przestrzeń budowania więzi między mną a Słowem, które stało się ciałem, między mną a Bogiem, który stwarza, nieustannie daje życie, nieustannie w tym życiu podtrzymuje, nieustannie napełnia dobrem. Później znów sobie to tłumaczę w kolejnych linijkach tego prologu i znów wchodzę w moment modlitwy, uwielbienia Słowa, które stało się ciałem i zamieszkało między nami, czyli jedynego mojego prawdziwego Zbawiciela Jezusa Chrystusa, w którym ta pieśń się zamyka i ona w jakimś sensie rozpoczyna się od Księgi Rodzaju. Na początku było Słowo, to jest ten moment, a kończy się, czy domyka, nie kończy się, nigdzie się nie kończy, ale domyka się w Jezusie Chrystusie jako tym stworzeniu, w którym jest Bóg.
Słowo, o którym mówisz, to słowo wcielone, to po grecku logos. A logos to też wiedza, mądrość, poznanie, czyli znowu wchodzenie, wgryzanie się więcej. Czyli mówiąc o tych czytaniach, które poprzedzają dzisiejszą Ewangelię, jeżeli wcielam tą mądrość i kocham i praktykuję, to jestem Chrystusowy. Jeżeli nie wcielam, nie kocham i nie praktykuję, to jestem przeciwnikiem Chrystusa, czyli jak mówi Jan, antychrystem. Czyli dla nas w drodze uczenia się wcielania jest to droga praktykowania miłości i mądrości do głębszego poznania Pana Boga i tego, co dla nas przygotował, czego sobie i Wam bardzo serdecznie życzymy. Dzięki za ten czas.
Wszystkiego najlepszego w nowym roku. Pa.